Witajcie kochani w ostatnim odcinku. No i zobaczymy, czy coś tutaj będzie. Mam kolejną zdrapeczkę zdrapko misi. To nie jest zdrapeczka, tylko ekstra krzyżówka. No po prostu nie mogę się przyzwyczaić. No i szukamy. Ostatnio wygrana była u Zdrapko Misi i ona jak na razie prowadzi. <laughs> A z całej tej, że tak powiem, udawanej paczki jest wydrapane, wykreślone na razie 15 zł. Także, kochani, dobrze się zastanówcie, jak kupujecie tyle zdrapek pod rząd, bo może jednak warto, tych ekspres losu, może jednak warto tam odczekać trochę, nie? Dobrze, szukamy. Noc. No i niestety nie będzie nocy, nie będzie doga, nie będzie wszystko, co jest na literkę O i N, dlatego że nie ma literki O i nie ma literki N. Dobrze. Nil, więc tak, cis też nie będzie, bo nie ma literki C. Artur. Nie ma też literki A. Drut. D, R, U, T. Mamy pierwsze słowo drut. Dobrze. Ok. L, I, S. Mamy drugie słowo lis. Ok. Flirt. No nie ma niestety flirtu. Agar. No nie ma literki A, więc niestety tutaj nic nie będzie. Jedwab. Też nie będzie jedwabu, bo obieg. Nie ma literki O. No niestety. Druga już wykreślanka jest pusta, ale dwa słowa było. No i zaczynamy od, teraz natko drapiemy. Zobaczymy, czy coś tutaj będzie. Znowu biegnie mój Adam. Po prostu. Ok. I następne. Jest to 18:29. Natko drapiemy. Adaś mi przerywa, ale on tak ma. O, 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 bo nie ma O. Niestety. Kacyk. K, A. Nie ma literki C. Rak. R, A, K. Mamy pierwsze słowo rak. Ok. Fajka. F, A, J, K, A. Mamy fajkę. Ok. Fajka. Efes. No nie ma literki E. Zeus. Emil. Nie ma E. No niestety. Niestety nie ma. Bo nie ma literki E. No bardzo mi przykro. Pusto jest. Ale jeszcze mamy jedną. Zobaczymy. Może coś będzie. I tak, zaczynamy. Keks. K. Nie ma E. Wszędzie gdzie E wykreślamy.
Ok. Por. P, O, R. Mamy por. Ok. Por. Pralka. P, R, A, L, K, A. Mamy pralkę. Ok. Pralka. Teraz Magda. M, A, ale nie ma G, I, G, drop. Nie ma D, Max. Nie ma X, Ada. A, nie ma D, Samson. Nie. Tak. Nie ma S, Łukos. U, nie ma D. No niestety. R, O, M, A, N. Roman. Mamy wygraną. Roman. Mamy tutaj 5 zł. Super. Por, pralka i Roman. R, O, M, A, N. Dobra. Więc tutaj sobie wpisujemy piątaka. No dobrze, dobra i co? Już odzyskaliśmy 20 zł. Ok. I teraz Justyna Kreft. Zobaczymy, co tam będzie. Trzymajcie kciuki. Chociaż ja już w nic nie wierzę. <laughs> 4 nam wykreślanki zostało. Więc tak, li, ty, w, a. Mamy Litwę. No, mamy Litwę. Od razu sobie tutaj tak zaznaczymy. L, A, M, a nie mamy E. Więc wszystko, co ma E, po prostu wykreślamy. Dobrze. Widok. W, I, nie ma D. Iga, I, G, A. Mamy Igę. Ok. G, R, A. Nie ma niestety N. Nie ma N, nie ma E. Pomoc. Nie ma P. Jan. Nie ma J i Jar. Osa. Nie ma osa. Dobrze. Niestety jest tutaj przegrana, ale tak dziwnie, że nie ma tutaj drugiego słowa, prawda? A nie, jest Litwa i Iga. Ok. Następna wykreślanka Justyny. Będzie to 18:45. O, i co? No i tak. Zaczynamy. C, H, L, E, B. Chleb. Mamy chleb. Czy będzie na chleb? <laughs> No powiem Wam szczerze, że naprawdę chleb. Hamlet. H, ale nie ma literki A, więc wszystko, co ma A, wykreślamy, bo po prostu nic tam nie będzie.
Ok. Teraz tak. Sejmu nie będzie. Dniepr. D. No nie ma N. Udo. Nie ma. Rekin. R, E, K, I. Ale nie ma N. Live. Live. Mamy live. B. Nie mamy. I rum. R. Nie ma U. Także niestety jest pusto. Pusto. Jest tylko, no bardzo mi przykro, ale jest pusto. Kochani, ostatnie dwie wykreślanki. I to wykreślanki należą do Renatki K. Zobaczymy, czy coś tutaj będzie, czy nie. Jeśli nic nie będzie, no to Zdrapko Misia znowu wygrywa u mnie w konkursie. No ale mam nadzieję, że coś tam będzie. Zaraz zobaczymy. N, O, E. Noe. Dobra, jest. E, Lw. Nie ma elfa. Tutaj Noe sobie tak, wiecie, zaznaczę, żeby E, F, efekt. Nie ma. Nie ma K, nie ma T. Więc tak. Wszędzie, gdzie jest K, to skreślimy. Ok. Rasa. R. Aha, i nie ma jeszcze A. D, O, N. Mamy Don. Ok. Don. I teraz E, N, N, E, A. No nie ma A, więc skreślamy. Lej. Nie ma L. Suma. S, U, M. Nie ma A. Nie ma A. Hol. H, O. Nie ma L. Lipton. Nie ma L. Laos. Nie ma L. Także niestety dwa słówka. Renatko, bardzo, bardzo mi przykro. Naprawdę jest mi bardzo przykro. I teraz tutaj <clears throat> Renatka K. Ostatnia. Ostatnia. Więc tak. Nie ma literki D. Więc wszędzie, gdzie jest D, wykreślamy. Nie ma literki D. Teraz tak, Nysa. No nie ma literki N. S. Nie ma literki S. C, U, K, I, E, R. Nie ma R. Nie ma R. O, K, N, O. Okno. Mamy pierwsze słowo okno. K, E, N, O. Mamy słowo keno.
Nie ma literki K. Może coś będzie. Boa. Nie ma literki B. Elf. L. Nie ma F. F. Osa. O, S, A. Nie ma. No niestety, pusto. Więc kochani, zrobimy teraz takie podsumowanie. Gratuluję oczywiście Zdrapko Misi, bo <laughs> Zdrapko Misia wygrała. I jedna zdrapeczka wygrała i Bel, i jedna zdrapeczka wygrała Natko. Drapiemy. Tak naprawdę ze wszystkich zdrapek zwróciło się dwie zdrapeczki i jedna dała 10 zł, także na 110 zł zwróciło się nam 20 zł. No jest to bardzo, bardzo malutko, nie ma co mówić. Jeszcze tam sprawdzę, ale myślę, że nic nie przegapiłam, ale jeśli coś tam wiecie, że coś przegapiłam, to dajcie znać. No i co kochani, no gratuluję Zdrapko Misie, dajcie jej serduszka i w ogóle wszystkim Wam bardzo, bardzo dziękuję, że zechcieliście wesprzeć i zrobić taką zabawę, ale szczerze <laughs> powiem, nie radzę, <laughs> nie polecam kupować dużo takich zdrapeczek, tych ekspres losów pod rząd, bo jednak mi się wydaje, że jak ma się coś trafić, to się trafi raz tam na jakiś czas, ale pod rząd no jednak się nie opłaca, bo zobaczcie, jak to wygląda. Pusto, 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 jakaś wygrana, pusto, długo pusto, jakaś wygrana, pusto, jakaś tam wygrana i znowu wszystko tutaj pusto. Także no słabiutko, prawda? Już w prawdziwych zdrapkach to nawet co tam trzecia, co czwarta wygrywa, a tutaj jakoś tak no nie za ciekawie. Ja Wam naprawdę bardzo, bardzo dziękuję. Zapraszam Was na kanał Moje Życie w Polsce, bo prawdopodobnie niedługo się pojawi tam konkurs z liczeniem, ile uzbieraliśmy w skarbonce. Fajna to jest zabawa, tam trzeba będzie po prostu wytypować kwotę i potem policzymy razem. Ja policzę wcześniej, bo już jak będziemy na wakacjach, to ja już będę widziała pewnie, kto wygrał. I będę zbierać wakacyjny prezent, bo zawsze tak robiłam, że to było coś z wakacji, jakaś pamiątka, zdrapeczki nawet może być, chociaż to jest moje życie w Polsce, ale kto wie. W każdym razie zapraszam Was na ten kanał, bo niedługo tam pewnie coś się pojawi. A cóż, no chcę zakończyć ten konkurs, no przykro mi, że tak wyszło, jakoś nie ma dalej jak rozwinąć <laughs> tego z tych 20 zł, no kupię kolejne jakieś zdrapeczki, ale powiem Wam, że no słabiutko, powiem Wam, że słabiutko, no ale sprawdzimy jeszcze, może coś tam zapomniałam. Ja Wam dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia w następnych odcinkach. Buziaczki, pa, pa.